Witam Was, kochani, witam serdecznie po długim czasie niebytu na YouTubie. Bardzo się za Wami stęskniłam i już, jak to się mówi, znowu zaczynam nagrywać filmiki. Bardzo się cieszę, że jestem z Wami znowu. Chcę jeszcze Was poinformować, że możecie mnie znaleźć na Facebooku, na TikToku i na Instagramie, ale Instagram jest, jak to się mówi, jeszcze nie tak, jak powinno być, ale już Wam z góry mówię, gdzie jeszcze możecie mnie spotkać i znaleźć, kochani. Dobrze, to będzie teraz na ten tydzień dla lwiątek, dla panny, dla wagi i skorpiona przesłanie. Chcę powiedzieć, że w niedzielę nigdy nie będę używać tarota. Tarot w niedzielę sobie odpoczywa i dzisiaj będą nam towarzyszyć karty Creeper, przesłania, czyli energie anielskie i oczywiście Messenger od anioła Amora. Zaczniemy właśnie sobie od niego, moi drodzy. A co? Zobaczymy, jak, co tam w tej miłości dla lwiąt, panien, wag i skorpionów. Zobaczymy, co tam ma nam do powiedzenia Amorek dla tych znaków. Cóż chce nam pokazać i powiedzieć Amorek? No, jakie masz przesłanie miłosne dla tych znaków? Lew, panna, waga, skorpion. I już mamy, kochani. Pamiętajcie, że to nie do wszystkich będzie im przesłanie, czytanie, no bo wiadomo, jesteśmy różni i każdy ma różne życiowe problemy, ale jest to tak ogólnie wzięte, więc możecie powyciągać wnioski i zobaczyć, czy to będzie dla Was, czy nie. Mówię w sensie wszystkich rozkładów, czyli też z tych pozostałych moich kart, nie tylko chodzi mi o Amorka. Dobra, moi kochani, cóż my tu mamy? Pozwólcie, że sobie przetłumaczę. Aha, tu jest tak. I to popatrzcie, jak to fajnie wyszło. Można by było powiedzieć, że to jest dla lwa. Miej zaufanie do wszechświata, bo przyjdzie czas i powiedzmy sobie czas i moment na to, co powinieneś zauważyć, zobaczyć, Jednym słowem, przyjdzie czas na wszystko. Miej cierpliwość i zaufanie. A twoja sytuacja zakończy się pozytywnym, dobrym końcem. Czyli nie będzie tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak można by było w skrócie przetłumaczyć. To by było dla lwa. Teraz mamy pannę. Super. Energie wiedzą, jak to się robi, moi drodzy. Każdy z Was ma dla siebie jakiś przekaz miłosny. Teraz mamy, cóż my tu mamy? Ja muszę to przeczytać. Aha, tutaj jest pięknie powiedziane. Opiekuj się. Opiekuj się tą energią, która Was obojga otacza, bo jest to wyjątkowe, ym, wyjątkowe więzi przyjaciół. Możecie się nazywać dobrymi przyjaciółmi. Czyli rób wszystko, żeby nie spierdzielić z tej znajomości, którą między sobą macie. Czyli ta znajomość, z którą jesteś, jest naprawdę, można by powiedzieć, najlepszym przyjacielem w twoim życiu. Więc uważaj, co robisz, co mówisz, gdzie idziesz, z kim idziesz i tak dalej. Czyli rób wszystko, żeby sobie nie spierdzielić tej znajomości. To jest do panny. Teraz mamy tutaj waga, waga, waga. Cóż mamy? Aha, daj sobie trochę odpocząć. Wciągnij parę wdechów i wydechów, aby cię otoczyła cisza, bo ten czas jest dla ciebie teraz potrzebny. Musisz odpocząć. To jest czas na przemyślenia. No, w sumie to jest dobre, no nie? Bo już jest na podwórku szybko ciemno. Człowiek nie wie, co ma z sobą zrobić. No więc jak tu wychodzi, wago, przemyśl różne sytuacje, bo, sytuacje, bo na to masz czas. Wdech, wydech, odpocznij, znajdź sobie cichy kątek i tam oddaj się kompletacjom, medytacjom, przemyśleniom, bo to jest odpowiedni dla ciebie czas. Dobra, teraz skorpion, skorpion.
No zostaw wszystko, zostaw, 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 a będzie wszystko dobrze. Czyli mamy tutaj takie coś. Zostaw, zostaw, zostaw. Przestań ciągnąć to, co nie ma sensu. Zostaw to, a zobaczysz, że będzie wszystko dobrze. No. To były przekazy od anioła Amora dla lwiąt, panny Wagi i Skorpiona. Dobra, to teraz zobaczymy, co to będzie tutaj. Finanse. Finanse dla Was, moi drodzy. Finanse. To już mamy. Uh. Dostaniesz. Hmm. Dobra, to by było na takiej zasadzie. Ktoś gdzieś może zagrał w totka i w ogóle nie uwierzył w to, że zagrał i że cokolwiek wygra, to wychodzi na to, że może tak, że będziesz mieć jakieś tam pieniążki. Ewe- ewentualnie przy wypłacie dostaniesz jeszcze coś plus. Ewentualnie ktoś ma u ciebie jakieś długi i je odda wcześniej, aniżeli się ty spodziewałeś. Tak, jeśli chodzi o to. Zobaczymy, co dalej. Dalej, finanse, finanse, co my tu jeszcze mamy? Finanse dla lwa, panny, wagi i skorpiona. Aha. Siedzisz. Dobra. Dobra, ktoś siedzi sobie spokojnie i bezpiecznie na tyłeczku, gdzieś tam w biurze lub ma dobrze opłaconą pracę i wie o tym, że mu się nic nie stanie, tak? Jest jeszcze ktoś, kto po prostu odpłynie w siną dal za robotą. Będzie żałować tego? Nie, na to wygląda, że nie, bo się cieszy, że będzie mieć dużo kasy i będzie już... Tak jest. Problemy zostawi za sobą. Czyli jest tutaj jeszcze ktoś, kto po prostu wyjedzie albo po prostu pojedzie gdzieś do pracy, wiedząc o tym, że dobrze zarobi przy tym i będzie mieć problem z głowy, najwidoczniej jakieś długi, raty. No to tak jak ten świat teraz funkcjonuje, prawda? To się w tym tygodniu pięknie spełni. Dobra, teraz jeszcze zobaczymy, co tam Się wydarzy takiego, co jeszcze przestrzegają karty, przed czym jakąś radę, czy coś mają dla lwa, byka, tfu, lwa, panny, wagi i skorpiona. Zobaczymy, czy coś ma takiego, jakaś rada, ostrzeżenie. Jakaś rada, ostrzeżenie dla tych znaków na ten tydzień. Dobra. Tu jest takie coś. Ktoś spełni swoje marzenie, które do tej pory było bardzo ciężkie do zrealizowania, bo były różnego rodzaju przeszkody. Różnego rodzaju, nie wiem jakie to przeszkody były, że nie mógł ten człowiek zrealizować, zrealizować swoich planów, ale na to wygląda, że one będą zrealizowane. Przestroga. Zobaczymy, czy jest jakaś przestroga. Tak. Rozstanie. Uważaj na rozstanie, albo będzie przymusowe rozstanie. Mhm. O, ktoś do wojska idzie. O, będzie rodzina płakać, jak ja to mówię. Albo dziewczyna. Tu już jeszcze jest to rozlane łzy, bo ktoś dostał bilet wilczy, jak ja to mówię, pójdzie do woja. Można by było też powiedzieć, że ktoś marzył o tym, żeby to zrealizować. Nie wiem. Tu wychodzi na to, że się plany zrealizują. Tutaj będzie ktoś rozpaczać. Pole, poleją się łzy, bo ktoś będzie do boja szedł. Coś jeszcze mamy? No i znowu jest wzrost kasy. No i duże szczęście. Dobra, ktoś niech zagra sobie w lotka w tym tygodniu. Uwaga, jeszcze jest ostrzeżenie. Uwaga na chorobę. Na choroby, chorobę, ktoś w rodzinie i zaraz zobaczymy, kto to będzie. Ktoś w rodzinie zachoruje. Mm-hmm.
Dobra. To będą... Wychodzi na to, że ktoś w rodzinie i to wychodzi na to, że to będą dzieci, dziecko. Uwaga, żeby nie rozchorowało się. No. Czyli co, moi drodzy? Nie wiem. Do przedszkola, do szkoły. Niech się to wasze potomstwo ubiera ciepło. No bo będzie przykro patrzeć, jak będzie ktoś chorować z was, no nie? Zacznie się, że tak od tej osoby, a zakończy się, że cała rodzina może się rozchorować. Dobra, to jest przestroga, rada. I teraz, kochani, co my tu jeszcze będziemy mieć? Co tam jeszcze będziemy mieć? Pieniądze, rodzina i jeszcze rodzina, rodzina. Cóż tam będzie z tą rodziną? Co tam czeka w tym tygodniu? Rodzina. W tym tygodniu rodzina. Ktoś będzie mieć doła. Dobra, ktoś będzie mieć doła. Chęcią będzie tej osoby ucieczka. Zostawienia tego wszystkiego w dupu, jak to się mówi. I po prostu iść sobie w świat i mieć wszystko w nosie. To jest tak właśnie w rodzinie, no nie? Są dni, kiedy mamy naprawdę handrę. Wszystko zaczyna nas dołować, niektóre sprawy zaczynają nas denerwować, tak jak tutaj widać, że będzie niestety jakiś tydzień nerwowy, będą jakieś papierzyska, ewentualnie osoby, które nas wkurzą, a my będziemy po prostu myślami takimi, żeby stamtąd uciec. Gdzieś daleko w siną dal. Dobra, to tyle by było z rodziną. Tak, rodzina jest potrzebna, to tylko od razu mówię. Jakby nie było. Mówi się, że rodzina najlepiej wychodzi na obrazku, ale nie, rodzina jest rodziną, dbajmy o rodzinę. Dobra, kochani, pamiętajcie, że ta czytanka to jest tak, yy, powiedzmy sobie, no ogólnie, tak? Czyli każdy z Was może wyciągnąć jakieś tam wnioski dla siebie. Jak będzie się wszystko zgadzało, to co ja tutaj powiedziałam, dzięki kartom, to moi drodzy, paluchy do góry, no nie? I do następnego razu, moi drodzy. Czyli to było czytanko na ten tydzień i trzymajta się, ludziska. Życzę Wam miłego tygodnia. I jeszcze raz, do następnego razu. Pa, pa.